Gdyby nie dofinansowanie z rządowego programu Polski Ład. W ramach tego zadania jakby są dwa odcinki. Jeden to jest ten asfaltowy, który został wykonany, jak widać, w sposób solidny wraz z, z tymi poboczami, którymi, które stanowią takie źródło przepływu czy przedmiot przepływu wody. Natomiast druga część, to o to mieszkańcy najczęściej pytają, to jest, nie wiem, <laughs> mieszkańcy powinni się dowiedzieć, że mieszkają przy zabytkowej drodze, którą opiekuje się konserwator zabytków, w związku z tym nie można było tej kostki pokryć asfaltem, tylko trzeba było ją po prostu wyrównać. Nie było zgody konserwatora, wojewódzkiego konserwatora zabytków na pokrycie asfaltem, ale droga została wyrównana. Przy okazji parę innych rzeczy zostało zrobionych. No i ona dość długo czekała, ale ona nie była w jakimś tam makabrycznym stanie. Ona była, tu już się pojawiały dziury i takie sporadyczne łatanie tych dziur nie pomagało, po chwili wychodziły gdzie indziej, dlatego decyzja o remoncie. A droga dość ważna, bo tu jednak jest duże osiedle już w tej chwili, dużo więcej samochodów. To jest łącznik pomiędzy ulicą Śluzową, Willową, ale też są boczne drogi w kierunku ulicy Leśnej i tam w kierunku Batorego, więc no ona jest dość, dość uczęszczana. Jak widać, są jeszcze, jest jeszcze parę tutaj takich nowych inwestycji na działkach, które zostały wykupione w drodze przetargu. No i cieszyć się trzeba, że kolejny element tej estetyki w takim dość ważnym punkcie miasta jest na tak wysokim poziomie. No i cieszyć się też trzeba, że coraz częściej przetargi wygrywają firmy, firmy z Bolesławca. No to jest dobry prognostyk na to, że i przy kolejnych przetargach będą proponować konkurencyjne ceny i dobrą jakość wykonania.